Myślisz, że Wielki Mur Chiński widać z kosmosu? A jednak to mit, który powtarzamy od pokoleń. Mit. Używamy tylko dziesięć procent mózgu. Prawda? Aktywny jest cały mózg, tylko w różnym stopniu. Ciekawostka. Nawet w czasie snu mózg pracuje intensywnie. Na przykład konsoliduje wspomnienia. Mit. Piorun nie uderza dwa razy w to samo miejsce. Prawda? Empire State Building trafia nawet dwadzieścia razy rocznie. Ciekawostka. Metal i wysokość to magnes dla błyskawic. Mit. Księżyc ma własne światło. Prawda, to tylko odbite światło słońca. Ciekawostka. Księżyc odbija zaledwie około dwanaście procent światła, które na niego pada. Mit. Jedzenie po osiemnastej błylą tuczy. Prawda. Liczy się bilans kalorii, nie godzina. Ciekawostka. Sportowcy często jedzą nawet tuż przed snem i nic się nie dzieje. Mit. Wielki mur chiński widać z kosmosu. Prawda? Z orbity jest zbyt wąski i ma kolor Ziemi. Ciekawostka. Astronauci twierdzą, że łatwiej zobaczyć lotniska niż mur. Nie wszystko, co brzmi logicznie, jest prawdziwe. Kwestionuj, sprawdzaj i nie daj się mitom.